Dzień dobry moi kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie ponownie w Poradach spod lady i dla tych, którzy są na naszym kanale po raz pierwszy, ja mam na imię Grażyna. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić na filmik o plantanach, o tak zwanych zielonych bananach, które należą do grupy bananowców. Niestety są warzywem, są bardzo twarde i nie da się ich zjeść po prostu na surowo. Mają bardzo wiele różnych dobrych właściwości i dlatego zapraszam Was bardzo serdecznie na ten filmik. I teraz zobaczcie, to jest zwykły, normalny banan, którego można obrać sobie i po prostu zjeść. Natomiast to tutaj to jest warzywo banan, który jest bardzo twardy, jest ciemnozielony. Oczywiście im bardziej dojrzewa, a dojrzewa bardzo długo, naprawdę ten banan na przykład u mnie jest 3 miesiące i on dopiero jest dojrzały. Ta skórka jest bardzo żółta, a wręcz nawet czarnieje już i to znaczy, że będzie go dosyć łatwo można obrać, bo takiego platana, bo tak się one nazywają, niektórzy mówią plantany, platany, można tak naprawdę po prostu naciąć z obu stron i dopiero go obrać. Jest to dosyć trudne, ale słuchajcie, te plantany zawierają ogromną ilość błonnika, wapnia, zawierają witaminę C, proteiny, witaminę B6, naprawdę cały ogrom, fosfor, potas, no i niestety, ale też troszkę węglowodanów. Są bardzo zdrowe. Taką ciekawostką jest, że one są bardzo dobre na przykład dla cukrzyków, dlatego że zawierają bardzo, bardzo małą ilość cukru. Można je piec w piekarniku, można je smażyć, tak jak ja Wam za chwilę pokażę, na oleju kokosowym, bo lubię je też na słodko. No albo można na przykład je również grillować. Grillujemy je wtedy włącznie ze skórką. Ważne jest na pewno dla Was to, czy one są drogie, więc powiem Wam tak, że w Niemczech w Makro można je kupić, czy w Edece i kilogram kosztuje 3,75 euro. Natomiast ja kupuję je w sklepie azjatyckim za euro 10 za kilogram. Dzisiaj tak naprawdę kupiłam 4 kilogramy, bo one mogą spokojnie w domu sobie poleżeć, żeby dojrzeć i zapłaciłam 4,40 euro, więc jest to bardzo mało. W Polsce natomiast można go dostać w wielu sieciówkach i kosztuje mniej więcej tak od 12 do 14 złotych, więc wcale nie jest drogi, a jest bardzo, bardzo pożywny. I z zielonego banana, plantana, możemy przygotować sobie na przykład chipsy czy krakersy, bo on jest naprawdę bardzo twardy. Natomiast z żółtego, prawie czarnego, tak jak ten tutaj, można już przygotować sobie na słodko, na przykład naleśniki, czy ewentualnie coś do deserów, do lodów.
Jakiś dodatek, bo on jest wtedy dużo, dużo słodszy. No cóż, kochani, zapraszam Was do zrobienia wraz ze mną plantanów. Bardzo szybko się robi. Wystarczy takiego plantana pokroić, otoczyć go troszeczkę czy obsypać cynamonem i usmażyć na oleju kokosowym. Zapraszam bardzo serdecznie. No dobrze, moi kochani, weźmy się teraz do roboty. Kładziemy sobie takiego banana plantana warzywnego na desce, bierzemy ostry nóż i odkrajamy dwie końcówki, czyli z jednej i z drugiej strony. Tylko uważajcie oczywiście na ten ostry nóż. Ten banan jest naprawdę bardzo twardy, ale jak wzdłuż go nadetniemy, tak mniej więcej centymetr znowu, o tak, jak tu widzicie, żeby można było to podwadzić nożem i zerwać tą skórę, która po prostu uparcie trzyma się tego miąższu i nie daje się ściągnąć. Ale jak się tak podważa i ma się dosyć ostry nóż, tak jak ja, no to można sobie to poradzić. Teraz paznokciem trochę sobie pomożemy. No i zobaczcie, wreszcie odchodzi, a naszym oczom ukazuje się wspaniały, cudowny, żółtawy miąższ, który jest po prostu przepyszny. A jeszcze z tej strony kawałek. No i ostatnia część. Musimy ją po prostu nawet oderwać, tak, oskubać. <laughs> Jakoś mi nie schodzi, więc muszę jeszcze nadkroić. No i teraz już powinno nam, no super, zejść. Uważajcie tylko, żeby tej skóry nigdzie nie zostało, bo wtedy nie jest to takie smaczne, bo naprawdę ta skóra jest paskudna. Za to miąższ doskonały. No i teraz, moi kochani, możemy to pokroić w różnoraki sposób. Im cieńsze są te plasterki, bo ja chcę go pokroić w plasterki, na przykład na takiej tarce, można to zrobić, to wtedy one są bardzo cieniutkie i wychodzą w rezultacie takie aż chrupiące chipsy z tego banana. Zobaczcie, są bardzo, bardzo cieniutkie, tak? Natomiast można pokroić to nożem. No i wtedy nie za bardzo to lubię, bo one wtedy powiedzmy nie są zbyt równe. Można to zobaczyć, jeden ma 3-4 mm, drugi ma 2 mm grubości, więc ja najlepiej lubię to robić o właśnie w tej maszynie. To jest zwykła maszynka do krojenia wędlin i chleba. No i w tej maszynce to idzie po prostu rachcach, rachcach. Wszystkie są takie same, na tą samą grubość. Możemy sobie to ustawić i już mamy pokrojone wszystkie plantany. Potrzebujemy do tego teraz rozgrzać patelnię. Ja mam taką płaską patelnię, na której smażę naleśniki. Do tego potrzebuję oczywiście olej kokosowy. No i zobaczcie, jak fajnie równo pokrojone te platany są.
Musimy mniej więcej wziąć sobie też łyżeczkę, czy dwie łyżeczki nawet powiedzmy cynamonu, żeby one pięknie pachniały i jak będziemy je podsmażać, to dodadzą takiego fajnego posmaku. Równo to nie musi być, bo to później się wszystko nam wyrówna. Teraz bierzemy oleju kokosowego, mniej więcej łyżkę. No i będziemy się starali rozpuścić go na naszej patelni. Oczywiście mogę Wam jeszcze powiedzieć, że jeżeli nie chcecie robić tak tego jak ja na oleju kokosowym smażenia, to możecie zrobić je w piekarniku. Natomiast ja zanim bym rozgrzała piekarnik do 200 stopni i później należy je piec około 30 minut, no to wiecie co, po prostu jestem zbyt głodna, <laughs> tak? Robimy to szybciutko na patelni. A ten olej się jakoś nam pomału tu rozgrzewa, ale zaraz będzie gotowe wszystko, tak? I będziemy mogli je smażyć. Muszę Wam jeszcze powiedzieć taką ciekawostkę, że skórka plantanów może nam służyć na przykład przy różnego rodzaju okładach przy ugryzieniu, czy na przykład przy jakichś dolegliwościach skórnych. Ja jeszcze tego nie robiłam, więc nie będę Wam pokazywała. No dobra, nasz tłuszcz się prawie rozgrzał, rozpuścił i teraz możemy te warzywne banany obtoczone w cynamonie <laughs> kłaść sobie na patelnię. Najlepiej, żeby one się nie nakładały jeden na drugiego, bo one naprawdę są bardzo twarde i dobrze by było, gdyby się po prostu każdy jeden oddzielnie jakby usmażył. No jeszcze troszeczkę, poprzewracamy je troszkę, żeby każdy jeden miał w sobie ten zapach i posmak cynamonu. No, jeszcze troszeczkę. No i teraz możemy je smażyć. Mniej więcej schodzi się nam tak jakieś 2-3 minutki z jednej strony i 2-3 minutki z drugiej strony. Teraz jak widzicie, trzeba te plantany przerzucić sobie na drugą stronę, żeby z każdej strony były upieczone. No, one są gorące, więc należy uważać, żeby nie poparzyć sobie paluchów. <laughs> Ale zobaczcie, brązowe się robią i pachnie naprawdę w całym domu cynamonem, olejem kokosowym. Naprawdę te banany są przepyszne, już mi nawet ślinka <laughs> cieknie do nich od tego zapachu po prostu, który się unosi w całym domu. No i zobaczcie, każdy jeden musicie sobie przewrócić na drugą stronę.
Oczywiście jak pieczecie w piekarniku je, to nie musicie ich przewracać na drugą stronę, ale tak jak mówiłam, to jest dla mnie za długo. Ja jestem już bardzo głodna i chciałabym je jak najszybciej zjeść. No i jeszcze z tej strony przewrócimy sobie i też patrzymy na to oczywiście, żeby jeden na drugiego nie zachodził, bo wtedy po prostu nierównomiernie nam się usmażą. Ja mam tu taką łyżkę z dziurkami, przykładam teraz wszystkie te upieczone banany na ścierki, ręczniki papierowe, żeby odciekły z tego tłuszczu, chociaż no, ja po prostu nie za bardzo lubię, jak coś jest bardzo tłuste, więc dlatego odsączamy je troszeczkę, o tak poprzykrywamy i możemy już je teraz przełożyć sobie na jakiś talerzyk czy półmisek, tak żeby to fajnie wyglądało. One są już odsączone, przesypuję je po prostu na talerz. Teraz to, co najprzyjemniejsze, oczywiście ja mam miód manuka i biorę sobie taką łychę, <laughs> polewam sobie tym miodem, który jest bardzo, bardzo zdrowy, na te banany. Do tego to można sobie posypać rodzynkami, czy ewentualnie żurawiną suszoną. No i oczywiście ja mam tu trochę jagód, to są w rezultacie borówki <laughs> takie wielkie, ale lepiej by wyglądało chyba, jakby były na przykład pokrojone truskawki czy maliny, to wtedy to by było czerwone. No ale tak też bardzo fajnie to wygląda.
Moi kochani, nasze plantany są gotowe. Wygląda to w ten sposób. Myślę, że widzicie dobrze. Są bardzo smaczne, bardzo zdrowe. No i cóż, przede wszystkim nie są zbyt drogie, więc bardzo, bardzo zachęcam Was serdecznie do zrobienia takiego szybkiego posiłku sobie słodkiego, bardzo zdrowego, po prostu pachnącego przepięknie miodem, cynamonem. <laughs> Ja zabieram się za jedzenie, a Was żegnam już bardzo, bardzo serdecznie i do następnego razu. Pomyślcie o tym, że warto się zdrowo odżywiać. Cześć!